Cześć, czołem, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam wszystkie nowe osoby, które dołączyły przez ostatni czas. Witam, witam, witam. Będzie to odcinek informacyjny, słuchajcie, jak najszybciej postaram się przekazać najważniejsze informacje, które działy się i dzieją się w ostatnim czasie, zatem zapraszam do oglądania. Jeżeli możecie, to zachęcam was do zostawienia łapki, subskrypcji oraz komentarza pod tym filmem, aby tutaj zwiększyć aktywność i żeby więcej osób dowiedziało się o tym, co się dzieje. A uwierzcie, dzieje się naprawdę dużo, mimo tego, że filmy, no niestety się ostatnio nie pojawiały, zatem weźcie popcorn do ręki, czy tam, nie wiem, parówkę, czy cokolwiek tam chcecie i oglądajcie, wysłuchajcie do końca. Dzięki! Zacznijmy od serwera dla wspierających. Słuchajcie, ze względu na to, że start miał być w kwietniu, niestety wszystkie inne rzeczy tak się potoczyły, że nie zrobiłam tego, co powiedziałam. Przepraszam was za to bardzo serdecznie, ale z tego względu postanowiłam, że zrobię taką rzecz. Osoby, które mnie wspierały wcześniej, a na przykład przestały wspierać ze względu na to, że serwer nie wystartował, możecie wejść na Discorda, stworzyć ticket i jeżeli udowodnicie i dacie dowód, że wspieraliście wcześniej, normalnie w momencie startu serwera dostaniecie wejściówkę i dostaniecie odpowiednią rangę na czas, w którym po prostu wspieraliście. Mówię tutaj o kwietniu dokładnie. Jeżeli takie osoby się tutaj znajdą, to zapraszam was i możecie w ten sposób postąpić. Kolejna sprawa, proszę Państwa, za niedługo start serwera piątej edycji High Economy na moim serwerze. Wiem, że dużo osób, które obejrzy ten film, czekają na informacje na Discordzie. Wiem też o tym, że start miał być w kwietniu. Jeżeli dałabym uciąć wcześniej rękę, to bym jej już nie miała, ale niestety sytuacja się tak potoczyła, że musieliśmy więcej rzeczy sprawdzić niż myślałam i więcej rzeczy zrobić niż myślałam. Jeżeli będę w stanie dodać informacje na Discordzie, to od razu to zrobię. Na razie nie chcę tego robić, ponieważ nie będę w stanie tak jakby na wszystkie pytania i na wszystko wam odpowiedzieć. Mogę wam zdradzić tylko to, że w końcu celujemy w granicę ponad 1000 osób i to będzie po prostu, myślę, że wielki przełom, jeżeli chodzi o Skyblocki w Polsce i jeżeli chodzi w końcu o mój serwer, będzie to po prostu coś potężnego i na pewno wypali, po prostu nie ma innej opcji. No i przejdźmy do informacji numer 3. Teraz troszkę informacji o Discordzie. Mówię tutaj o Discordzie stworzenia serwerów, ponieważ dla tych osób, które nie wiedzą, to mam dwa Discordy. Jeden dotyczy mojego serwera, drugi właśnie tego wszystkiego, co nagrywam na YouTube'a, czyli tworzenia serwerów Minecraft. I słuchajcie, dodaliśmy coś takiego jak pingi, czyli możecie sobie nadać automatycznie rolę, klikając w odpowiednie tutaj ikonki. Możecie sobie przeczytać, co jaka ikonka robi. Stworzyliśmy to ze względu na to, że już jest ponad 4000 osób. Jeżeli jeszcze nie dołączyliście, to to zróbcie, żeby po prostu nie pingować i nie oznaczać wszystkich za każdym razem przy jakichś powiadomieniach. Czyli na przykład w momencie, kiedy tutaj sobie zaznaczycie, że chcecie dostawać pinga o pluginach, będzie to pojawiało się przy informacjach o aktualizacjach paczek, o nowościach, o rzeczach związanych z naszym sklepem, czy też właśnie wszystkimi pluginami. Dlatego koniecznie musicie wejść tutaj właśnie na kanał Autorole i nadać sobie po kolei te właśnie powiadomienia, żeby dostawać z ogłoszeń, które będziemy umieszczać.
Teraz informacja odnośnie naszego pluginu na czat. Słuchajcie, już za niedługo, ponieważ został napisany w trzech wersjach, ale wszystko będziecie mieć, słuchajcie, w tutaj ogłoszeniu na pewno na Discordzie. Pytaliśmy was, co chcecie, aby dodać do tych pluginów, czyli BM Chat, BM Chat Premium. My napiszemy po prostu, co takiego zostało zaakceptowane, co takiego zostało dodane z waszych właśnie wszystkich tutaj propozycji i będziecie mogli już za niedługo pobrać darmową wersję oraz oczywiście wersje premium będą bardziej rozbudowane, ale dlaczego w liczbie mnogiej, to dowiecie się za niedługo. Myślę, że warto czekać, bo będzie naprawdę to totalnie kozackie. Od jakiegoś czasu umożliwiliśmy Wam również zdobycia rangi partner i nawiązania współpracy z nami. Dokładne zasady możecie właśnie przeczytać na kanale Partnerstwo. Między innymi jest to to, że nawiązujemy współpracę tylko z jedną osobą w danym czasie. Macie tu dokładnie pakiety, które oferujemy, za ile, na ile dni. Zapoznajcie się z tym, jeżeli jesteście zainteresowani. Teraz informacja odnośnie dropu naszego autorskiego, który wyjdzie za niedługo do sklepu. Słuchajcie, możecie wejść w link, ponieważ umieściłam go właśnie w opisie, aby obejrzeć niepubliczną prezentację tego pluginu. Jeżeli jesteście zainteresowani, oczywiście do pełnej konfiguracji wszystko, no zresztą możecie tam sobie zobaczyć, za niedługo będzie właśnie już jakiś, jakby to powiedzieć, oficjalne wyjście tego pluginu do sklepu, ponieważ wszystko już zostało przygotowane. Szykujemy jeszcze właśnie nowy system licencji, więc musicie jeszcze chwilkę zaczekać. Jeżeli doczekaliście do tego momentu, a nie wiecie, to słuchajcie, na Discordzie również daliśmy wam możliwość zarabiania pieniędzy, tak, zarabiania prawdziwych pieniędzy, które za niedługo będą połączone razem ze stroną i zarobione pieniądze na Discordzie będą trafiać wam do portfela na naszej stronie, za co będziecie mogli kupić pluginy, paczki, będziecie mogli doładować również portfel swoimi pieniędzmi i słuchajcie, w momencie tutaj właśnie wpisania na kanale komendy !PLN wyświetla wam się taka informacja od bota. Możecie tutaj wygrywać losową ilość pieniędzy co określony czas. Nasi klienci mają ten czas skrócony po prostu, jest to 24 godziny, a reszta osób znajdujących się na Discordzie jest to 36 godzin. Możecie sprawdzić swój stan konta, możecie sobie sprawdzić topkę najbogatszych osób, które tutaj zebrały najwięcej. No i tak to wygląda. Myślę, że fajny dodatek właśnie dla osób, które są naszymi tutaj użytkownikami na Discordzie. Pracujemy również nad aktualizacją najnowszych pluginów, czyli BM Settings i BM Settings Plus. Jeżeli macie jakieś pomysły, możecie albo pisać w komentarzach, albo tworzyć po prostu tikety na naszym Discordzie. Będzie naprawdę fajna aktualizacja, dodatek, ale zobaczycie też za niedługo, w sensie, no nie chcę wszystkiego tak publicznie od razu mówić, zobaczycie, jeżeli będziecie tutaj na Discordzie śledzić wszystko i na bieżąco będziecie na pewno informowani. I to tyle, proszę Państwa. Jeżeli obejrzeliście ten odcinek do końca, jesteście po prostu kozakami. Każdemu, kto napisze, że jest kozakiem, to słuchajcie, przypnę wam serce. To znaczy zawsze przypinam praktycznie wszystkim, ale przypnę wam takie większe, wiecie, tak od serca dla was serce, no i ten. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, który mam nadzieję, że za niedługo, nie aż z taką przerwą będzie. Dziękuję za uwagę jeszcze raz. Do zobaczenia. Siema!